Dobry wieczór, szanowni państwo. Najechaliśmy do miejsca, jesteśmy w Makowie, wieje. Można powiedzieć, że wieje jak w Kieleckim, ale nie jesteśmy w Kieleckim, ale wieje jak w Kieleckim. Próbujemy, <laughs> walczymy z tarpem. Bo tak wieje, że się pląta olinki. No. Jak ci z tym jest?
A ja mówię, co trzeba robić?
Zajebiście.
To opowiadasz, pograć i tak dalej.
Ej, ale Rzymianie nie mieli okularów, nie?
No nie, ściągaj bryle.
No i tam dziewczyna pokazała mi tą grę. A mówię, o, ale fajna gra, tego.
A.
O.
Takie rodowity teraz Rzymianin.
Dokładnie.
A teraz Rzymianin po Lublińcu.
<laughs> A nie leją Rzymianów na ziemi, kurczę, słowiańskiej? Bo tak w sumie
Nie, my tutaj przyjeżdżamy romanizować.
romanizować. My wam damy.
Gwałcić inaczej po prostu, tak?
Tak to się
Nie, nie, nie,
Nie, to nie gwałcić?
nazywało, tak, nie.
nie, to się romanizacja nazywa.
Nie.
Trochę kultury przynosimy.
Romanizacja? Przepraszam bardzo, tak, tak.
A co ja mam na sobie? Tunikę, torbę, płaszcz,
I niesamowite buty, słuchajcie, zobaczcie, jak
fajne buty.
No właśnie.
to wygląda.
Kurczę, tak jakby do lodu, nie?
No.
Kiedyś asfaltu nie było, chodziło się po lesie. Jak jest mokra trawa, to to się nie buja,
Blokuje.
A poza tym podczas walki miałeś lepsze zaparcie, dobrze mówię?
blokuje. O, to tak, bardzo dobrze. To jest właśnie, to jest tak, to jest taki mały...
A mogę zobaczyć to?
Do podrzynania.
Do <laughs>
Nie, to jest nóż do wszystkiego.
Okej. Ale dobrze leży w dłoni przede wszystkim.
Znaczy nie, to nie jest nóż do zabijania, to jest nóż do prac obozowych.
Zabijania to nie, do prac obozowych jakby idealnie.
Ta. A do zabijania masz chyba tutaj, nie? Czekajcie.
A to Gladiusa, ale to on raczej nie tyle zabijał, co ciął i patroszył.
Mogę zobaczyć?
O kurde.
O, <laughs> to już są takie...
To jest Gladius.
<laughs>
Nie było szermierki, były 3 czy 4 podstawowe tylko ciosy.
<laughs> Chodź, Tomasz.
I to generalnie chodziło właśnie o to, żeby albo rozciąć od dołu przeciwnika.
Czyli tętnicę? Nie, ta.
Nie, tak, leciałeś do góry, nie, do żeber. Cios od góry, nie, spokojnie. Tu albo tu, koło obojczyków, albo uderzenie, żeby po prostu obciąć w nogę, ewentualnie, żeby nogę obciąć.
Możesz na mnie pokazać.
To jaki był sukces walki właśnie takich Rzymian, którzy chodzili takimi mieczami?
Była to pierwsza armia zawodowa na świecie.
Dzień dobry, szanowni państwo, jesteśmy w Makowie. Ja już jestem tutaj drugi raz i drugi raz próbujemy podejść do tego materiału, bo ostrość gubiło. Maków i Miejskiej Kniei, Kasia, właścicielka.
Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry.
Tata, ciszej.
No dlaczego? Nie go słychać, no. Kasia, powiedz mi proszę, bo tak naprawdę ile już lat to prowadzisz?
To znaczy na swoje poszłam w 2014 roku, to znaczy w 2013 w grudniu zrobiłam wypowiedzenie, ale że to było przy świętach, to nie mogłam założyć firmy, bo tam ZUS-y, profile, rozumiesz?
Mhm. No wiadomo, biurokracja cała.
Więc po długim weekendzie 8 stycznia 2014 roku dostałam ten numerek NIP, nie?
A właśnie, głównie jak na przykład osoby do siebie dzwonią, to się nastawiasz na kogo?
Tak, w tym kalendarzu.
Na bardziej, wiesz, w jakieś firmowe szkolenia, czy bardziej wspierasz jakieś organizacje harcerskie, czy na przykład tak jak my, gdzie jesteśmy pasjonatami bushcraftu, jacy ludzie głównie przyjeżdżają do ciebie, żeby, wiesz, przeżyć tą atmosferę lasu przede wszystkim, zobaczyć, co masz w terenie
Zabrzmie teraz tak, wiesz, medialnie. Przed czasami COVID-u.
przed czasami, no.
To raczej ludzie, którzy przyjeżdżali do mnie ludzie, którzy nie bali się wyjść ze strefy komfortu, tak? Ale nie tylko cieplnego, ale że się pobrudzą, że skorzystają z, nie wiem, sławojki czy z prysznica konewkowego, że będzie zimna woda, że trzeba będzie sobie coś tam podgrzać i tak dalej.
Mhm.
To są ludzie, którzy przeważnie uprawiają, nie mówię, że bushcraft, ale outdoor.
Tak.
Czyli znają zasady Bieszczad, tak, że są te pustelnie, że są schroniska, gdzie są ludzie, że są schroniska, gdzie nie ma ludzi, nie, te chatki i tak dalej, że trzeba gdzieś tam drzewo porąbać, okej, znaczy drewno, przepraszam, ale ten COVID, tak, ta sytuacja zamknięcia jakby włączyła w ludziach pewien taki guzik, który spowodował, że ludzie, którzy w życiu, wiesz, w górach nie byli, nie spali w namiocie, są w warunkach kontrolowanych pod okiem instruktora albo wiedzą, że gdzieś jest ktoś, kto na telefon jak zadzwoni w nocy, że atakują go niedźwiedzie, to wtedy ktoś przybiegnie, nie?
Tak, to się bardzo ruszyło, to jest prawda. Będzie ratunek, tak?
Dokładnie tak, więc mamy tą strefę.
Czyli ludzie wychodzą teraz z komfortu przez tą sytuację, która była.
Wiesz co, czegoś, tak, ale też ja myślę, że czegoś szukają.
Powiedz mi, Kasiu, jeszcze, bo tak właściwie myślałem na ten temat, jak tutaj lokalna społeczność reaguje na to, czy oni ci pomagają?
No właśnie przyszedł sąsiad po gwoździe. W ogóle mu nie przeszkadzacie.
Czy tak to działa?
<laughs>
Bo ja mam takie doświadczenie, że niestety, jeżeli ktoś coś postawi fajnego w lesie, po prostu to ludzie rozkradną i zdemolują.
Wiesz co, ale tutaj co widzicie, to wszystko są lasy prywatne.
No dobrze, ale ludzie są różni, nieważne.
No tak, ale kradną raczej w państwowych.
No.
Haha, dobrze wiedzieć.
Bo wiesz, ale wiecie dlaczego? Dlatego, że w państwowych są urzędnicy i pracownicy i oni nie mają sentymentu i emocji do danych rzeczy, tak? Czyli wiatę popsuli, zrobimy, nie?
Tak.
Ewentualnie zgłoszą zniszczenie na policję i zrzucają to na policję.
No tak.
A tu prywatnie, wierz mi, jakby mi zniszczyli cokolwiek, ja bym po 2 dniach wiedziała kto.
No bo to jest...
Bo ja mam sentyment, by mi powiedzieli, albo sami by się przyznali do tego, że mi zrobili tą krzywdę i mieliby pozamiatane od innych sąsiadów.
No, czyli taka solidarność partnerska, może nie partnerska, ale sąsiedzka, bardzo mocna solidarność sąsiedzka.
Jak to się mówi? Nie sra się do własnego gniazda? <laughs> Tak, poza tym, no na przykład tutaj zapewnia Sylwia wam posiłki, nie?
Tak.
No i jajka.
Ostatnio tak samo jadłem twoją kuchnię.
Tak, no to, no bo to jest jakby, dzisiaj tak na kolację będzie pizza.
Dzisiaj będzie pizza, tak? Dobrze pamiętam.
No to jajka są kupione do mojego sąsiada, który ma 130 kur, tak, i ma z wolnego wybiegu jajka, nie?
Czyli po prostu tak naprawdę twoja działalność wspiera tak samo
Czyli ja też działania u moich rolników, tak, dokładnie warzywa, ode mnie mają coś tam, były zakupy tu od tego rolnika, tego, że wiecie, to co wy jecie, te dania, te barszcze, co teraz były i jakieś tam gulasze, no to są z warzywami stąd, ekologicznie, bez żadnych nawozów, jakichś tam oprysków i tak dalej.
zajebista opcja.
I właśnie dzięki temu, że zapraszam ludzi i zgadzam się, żeby coś u mnie zrobili, też jakby pokazuję walory naszego regionu, nie?
A powiedz, a miałeś taką kiedyś sytuację, że natrafiła się jakaś grupka ludzi lub człowiek, który nie potrafił się odnaleźć w tej sytuacji?
Tak, dużo jest takich ludzi.
Tak? Dużo jest takich ludzi?
Tak.
Ale co wtedy? Widać, że im to po prostu nie pasuje im to, czy nie potrafią podstawowych rzeczy, chociażby jak rąbać siekierą, takich wiesz...
No ale dziwisz się, dlaczego człowiek... Nie chcę, żeby...
Znaczy, wiesz, jak tyś mi kazała krowę wydoić, to bym nie wydoił, bo nie wiem tego robić. No właśnie.
Właśnie o to chodzi, nie chcę tu wyjść w jakieś podziały, ale niestety ludzie na wsi, jak ja na przykład, nie? Dla mnie, ja wiem, którą siekierę użyję do jakiego drewna, mam i łupniarkę mniejszą, większą i mam też taką mniejszą na szczapki. Ja jedną siekierą nie zrobię wszystkiego. Ale ja jestem nauczona doświadczeniem, bo ja muszę ogrzewać, ja muszę jakby mieć ciepło w domu, nie? I to nie jest tak, że ja odkręcę grzejnik, bo nie mam centralnego ogrzewania, tylko moim centralnym to jest moja kuchnia węglowa, tak?
Tak, czyli po prostu stawiasz...
Ta westfalka, którą jak nie napalę, to mam zimno.
To masz zimno, więc musisz o to zadbać po prostu.
Dokładnie tak. Więc ja się nie dziwię, że człowiek z miasta, który od urodzenia mieszka w bloku, jego regulacja ciepła to jest po prostu przykręcenie albo odkręcenie grzejnika, tak?
Na kaloryferze termostatu.
No to Jakby to powiedzieć, on jak nie był harcerzem, no to nie będzie umiał porąbać tego drewna. I jego pasją dopiero jak wchodzi w bushcraft, survival, preparing, outdoor, czy jak agroturystyka, bo to jest agroturystyka też jest, tak, że dużo rzeczy się samym robi, nawet sprząta się zwierzęta, przy zwierzętach.
To jest modna agroturystyka bardzo właśnie. Bardzo fajna sprawa dla dzieciaków przede wszystkim z miast.
Tak, empatii uczy to bardzo, no to wtedy on się nauczy i trzeba z dużym takim zrozumieniem takiego człowieka podejść i mu powiedzieć, tak?
Mhm.
U mnie jest problem taki, że jeżeli to jest mężczyzna, a ja jestem kobietą, to nie do końca chcę, żeby kobieta mu go uczyła męskich rzeczy.
Dobra, słuchajcie, no tak naprawdę co możemy powiedzieć? Serdecznie zapraszamy. Kto nie był, to musi odwiedzić Kasię. Oczywiście lokalizację tutaj przypniemy pod filmem, potem gdzieś na Facebooku.
No, łatwo mnie wyszukać.
No, poza tym na pewno Kasię znajdziecie. Troszeczkę wysiłku i jak coś, to pewnie na wszystkie pytania odpowiesz, prawda? Bo ten, my serdecznie, no.
Tak, tak. Można do mnie napisać, najlepiej mailowo, bo ja jak prowadzę warsztaty, to nie odbieram telefonu, SMS-y mi uciekają, znaczy zapominam o nich, a mail jak wisi, tak to muszę odpowiedzieć, tak mailowo się lepiej do mnie napisać.
Tak wisi, to wiesz, że trzeba odpisać. Ogóreczek? Ty dalej tak samo lecisz smalcem, tak?
Czwarty słoik już idzie. Dżem ze świni to nie jest smalec. Beata byłaby niezadowolona.
A
Nazwania jej dżemu smalcem. Bo to jest dżem ze świni. Z całej świni.
Codziennie nacieram syle dżemem ze świni, kurwa. Żarcie z gara.
Najgorsze jest to, że córce kupiłem, nie ma.
Kosztujemy. O.
Jutro może kupisz.
Słuchaj, wszyscy mówią, że fajne, a niektórzy mi wypominają, nie Konradzie?
Ej, wszyscy, że fajne, nikt nie wyrzucił.
Kapuśniak.
Najgorsze jest to, że słuchaj, Konrad mi powiedział, że on ze względu na córkę
O, słuchajcie.
Ale to jest pomidorówka z kapuśniakiem.
Nie, bo ja bym się, bo nie chciał, tak, żeby tam
Jadłeś?
nie, on powiedział, że nie chciał mnie
i
Tak.
wyszarpać mnie z większej kasy.
Spoko opcja.
Ale tamta będzie lepsza.
Mówisz?
No.
To idziemy tam.
To jest pomidorówka z kapuśniakiem, a tamta jest bardziej
<laughs>
Znaczy się
ukraińska.
Ale
koloru brakowało.
Podobne.
ona jest jeszcze chłodna. Ile masz zrobić pompek?
Na klacie Polska walcząca i tym z Rzymianinem przegrałeś.
Na własnej ziemi przegrałeś. Z Rzymianinem. Jak się przegrywa, widzisz, z cesarstwem, to się pompuje.
To musi znaleźć środek ciężkości.
No to będzie blisko.
On jest gdzieś tutaj, nie?
No.
Teraz cofasz o długość dłoni, żeby ci ciążyło do przodu. I jak widzisz białka oczu przeciwnika, wtedy rzucasz. A jak on biegnie, to z reguły jest tak, że tarcza i tu się dopiero zatrzymuje. To tam na filmikach na YouTubie, nawet na naszej stronie można zobaczyć Rapatsu, nie? Jak Anglicy przetestowali. Wzięli tarczę i na takim wózku ją ciągnęli, a gościu stał i rzucił. I jest tak duża energia tego, że to wbiło się w tarczę i jeszcze tam przebiło, normalnie by przebiło jeszcze człowieka na wylot.
Pan Konrad coś miesza.
Dziękuję, dziękuję. Dobry kebab, dobry kebab, dobry kebab.
Słuchaj, robimy na tego, na
Ale generalnie to...
Ja tylko patrzę, czy on to się przybiera.
No. Nie no, to rzucone, wiesz, z takiego dystansu.
Słychać tąpnięcie, nie?
No, waży trochę.
Sam plecak jako plecak waży 550 gram, to jest plecak wspinaczkowy. Jeżeli chodzi o pojemność, to jest pojemności 25 litrów, więc to jest dla mnie pojemność optymalna i ja jestem zadowolony z ilości rzeczy, które mogę w nim upchać. Później Wam pokażę apteczkę, to jest akurat moja latarka, którą sobie wkładam do namiotu. Ona jest zepsuta, bo powinna mieć jeszcze taki, nie odblask, tylko Abażur.
Dyfuzor.
Co się stało?
Czyli mówisz, że ultralight jest zajebisty.
Wiesz co, ja nie twierdzę, że on jest zajebisty.
Tak? Znaczy każdy ma swoje preferencje.
Nie, każdy ma preferencje swoje. Na przykład słuchaj, można jeszcze bardziej odciążyć ten ekwipunek.
Mogę nagrywać?
A nagrywaj sobie, można jeszcze bardziej odciążyć ekwipunek, bo na przykład możesz nie brać namiotu, prawda? Ale możesz zabrać zamiast namiotu tarpa, tak? I spać na jakiejś folii, na przykład membranie, tak? Kupić sobie membranę i sobie na niej spać. Tak na przykład śpi Paweł Supergan i ja uważam, że to nie jest komfortowe. Ja wolę wziąć namiot, który jest 200 gram cięższy, ma podłogę, jest zamknięty i wtedy mam przynajmniej, tak, wtedy mam przynajmniej święty spokój, mogę sobie na spokojnie, wiesz, się wejść do środka, tak. Za pierwszym razem jak szedłem mały szlak beskidzki, to miałem taki problem, że właśnie wziąłem tarpa, wziąłem jeszcze dodatkowo biwi baga, bo można też biwi bag, który waży tam 500 gram, tak? I na
Ale tego sobie muszę pomacać właśnie.
Proszę bardzo. Ja na razie z niego korzystam, tak jak mówię, i przynajmniej się rozszczelił.
To jest masakra.
Kurde, nie wiem, czym się na tym...
Wiesz co, nie wygląda to.
Znaczy ja ci powiem, zobacz mnie, a czy ten. Ja bym się nie wyspał w twoim namiocie, bo jestem większy, szerszy, cięższy.
Nie, na pewno, wiesz,
niedawno 40 kilo więcej, to wiesz.
Tomek, ty byś nie mógłby...
Teraz się będzie
tobie też było dużo ciężej przechodzić długie dystanse. Spakować mógłbyś ultralightowo, prawda?
się
Ej, Juri!
Czekaj, ja kurwa, drowa muszę do domu wziąć.
Patrz, jak po polsku umicie.
Słuchajcie, bo on właśnie chce ukraść drewno, więc tu tak...
Masz drewno, Juri, tak? Juri, polski alkohol, spoko czy jest nie spoko?
Spoko, ale gówno. Jak standardowe.
Jak na Ukrainie?
Jak niestandardowe.
Lepiej na Ukrainie?
Na Ukrainie lepiej.
Lepiej?
Dużo lepiej.
A czy w mocy, czy w smaku?
A kurde, nie świeć na mnie. Ja nie
Przepraszam, ale doświetlam kadr, żebyś ładnie wyglądał na kamerze, wiesz?
Ja
ale smak czy moc? O co chodzi? Smak czy moc?
Moc.
Moc. Czy Ukraina lepiej?
Ukraina lepiej. Jak smak i moc połączyć, to tak mniej więcej zależy, kto to robi.
Wiadomo, tutaj Legion 21 Rapax.
Rzymianie, Ave Cezar. Ave
Jesteśmy częścią tego legionu, jest to kontubernium Łagini. Tak, dobrze się wszystkim kojarzy. Naszym dowódcą jest tutaj kolega
Quintus Messius Waginus.
Tak.
Wolniej, wyraźniej.
Quintus Messius Waginus.
A jakaś ksywa?
Ostatnie, bo nie zrozumiałam.
Waginus. Wagina to jest pochwa od miecza, tak?
Jesteśmy jedynym legionem, który taką nazwę ma, dlatego że nasz kolega Krzysiek ma na nazwisko Pochwicki.
tak?
Otwieracz do butelek? To jest symbol szczęścia.
A, okej.
I na przykład w Pompejach, słuchajcie, tam w ogóle bardzo często przed domami były kutasy kamienne i tak dalej. I w Pompejach przed jednym z domów taki wielki kutas stoi. I przez lata myśleli, że tam był burdel. Piekarnia.
Z kutasem?
Kutas był, żeby się pieczywo udawało. Na szczęście w biznesie.
Dobry bułki, Musiał być kutas.
tak. No, czyli będzie, tylko wiesz, a to jest fajne, bo babki chichoczą strasznie.
No jasne, to taki magnesik
To jest taki poranny.
A ty możesz podejść śmiało, powiedzieć, czy chcesz dotknąć? Zobacz.
Generalnie to powinno się to tam takie rzeczy się ugłaszcze, tak?
I to takie rzeczy się prawdopodobnie rzeczywiście u pasa nosiło, natomiast to jest typowy wisiorek. I zdania są podzielone. Część rekonstruktorów uważa, że mężczyźni tego nie nosili, część, że to jest uniwersalne. Kurwa, nie wiadomo, dla nich to było oczywiste i... A ja uważam, że kutas.
To kutas.
Chodź tu, ty już nie zaczepiaj, chodź.
No.
Ale nikomu się nie chce, żeby ci przynieść pożyczyć.
No właśnie, to jest but.
Ja jej chciałam dać moje...
Bo drugi but się suszy.
Ale no ten rozmiar.
Trzeba sobie jakoś radzić, nie?
Ważne, że kawa jest.
No. Kawa jest. A tu się but suszy. Mąż suszy buty. A ona w kartonie lata.
Dziś w nocy nawiedził mnie
Kuba po raz pierwszy?
Duch puszczy.
Uwaga, bo ja też w tym będę brał udział. Wolno mi ich. Mamy kubek Pieszo Przez Bory. Już bardzo popularne Nike Pieszo Przez Bory, bardzo fajnie wykonane. I bluza Pieszo Przez Bory wykonana na zamówienie z rozpinanym i tam w ogóle można wybrać różne rzeczy. Tak.
Można zobaczyć leka?
Można, proszę bardzo. 250, coś za więcej, kto da 300. Od Baribala też zawsze są ceny, nie? Umówmy się, nie? I wszyscy chcą je mieć. 250 po raz pierwszy. 250 zł po raz drugi.
260.
260 zł po raz pierwszy.
Nie.
Po raz drugi.
Dychę, no nie bądź taki.
I po raz trzeci. Masz.
Brawo.
Brawo.
Się